Uwaga, intruz! Czerwony szpieg jest w bazie.
Czerwony szpieg jest w bazie! Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Chrońcie walizkę!
Musimy chronić walizkę!
Yo, pomożesz mi tutaj?
Zajmę się tym. Na bok, synu. 1, 1, 1, o, 1.
No, ruchy, ruchy, ruchy!
Walizka!
A hej, ona nadal tu jest!
Dobrze.
Panowie? Widzę, że teczka jest nadal bezpieczna.
I tak ma być!
Że mucha nie siada.
Pytanie, czy któryś z was miał okazję wpaść po drodze na czerwonego szpiega? Nie? To przynoszę złe wieści.
No i ciało.
Oho, już się boję. Zabiłem takich mnóstwo. Szpiedzy to cepy, co boją się podejść do kogokolwiek od frontu. Jak ty! Au! Bez urazy.
Skoro ich zabiłeś, to gwarantuję, że nie byli tacy jak ja. Natomiast ten, on może sprawić nam poważne problemy.
A ty co, założyłeś mu jakiś fanklub?
Nie. Założyła go twoja stara.
Co jest?
Tak myślałem. A teraz jest tutaj, żeby pierdolić nas. Więc słuchaj uważnie. Bo obawiam się, że pornografia twojej matki to druga, najgorsza rzecz, jaka cię dzisiaj czeka.
O!
Dawaj to!
Ten szpieg już przełamał naszą obronę.
Działko padło!
Patrzcie, co zrobił ze snajperem!
Ja. A! Ja! Ha! Mm. Ja! O! Ja! A!
I co najgorsze, on może być kimkolwiek z nas.
Raus, raus! Nie.
Może być z nami w tym pomieszczeniu. Może być tobą. Może być mną. Może nawet być...
Wow, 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 wow!
Wow. Co? To oczywiste! To czerwony szpieg! Patrzcie, lada moment, a zmieni mu się kolor. Lada moment. Widzicie? Czerwony! Nie, zaraz, to krew.
No, to nadal mamy problem.
Sorry, żołnierzu. No trudno. I jakiś pomysł, gdzie możemy znaleźć tego szpiega?
Tuż za tobą.
O! A! O! Au! A! A!
Ach, mój mały kartofelek.
Hej, hej! Pamiętacie, jak mogliście wspierać mój kanał? YouTube nie za bardzo mnie lubi chyba, więc wspierających będziemy obsługiwać przez Patronite. Wracamy na Patronite. Za wspieranie kanału dostaniecie podobne bonusy co zwykle. Na przykład wasze imię będzie się pokazywać na końcu filmu, właśnie w tym momencie. Dodatkowe filmy, spoilery i dodatkowe materiały też będą udostępniane wspierającym. Lećcie na Patronite i wspierajcie mój kanał. YouTube nie będzie mógł już wyłączyć mi wspierania. Ha! To było uciążliwe, ale dalej będę ich męczyć, żeby reklamy mi się wyświetlał na filmach. Może kiedyś uda mi się ich z nimi dogadać, bo uważają, że dubbingi to kradzież kontentu, a niektórym nie da się przemówić do rozsądku. Ale kanał mi przywrócili, więc fajnie.